Zaczynamy Studio PAP. Jarema Jamrożek. Dzień dobry. Moim Państwa gościem Katarzyna Selwant, psycholog sportowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Katarzyno, po 3 latach współpracy Iga Świątek rozstała się ze swoim trenerem Tomaszem Wiktorowskim. Absolutna burza się pojawiła wokół tej sprawy. No jest to sensacja i wręcz mówi się o trzęsieniu ziemi w światowym tenisie, no bo mamy do czynienia z rakietą numer 1. Mało tego, Iga Świątek zrezygnowała także ze startu w turnieju w Wuhan. Cały czas zachowuje pozycję liderki światowego rankingu i tak prawdopodobnie będzie co najmniej do listopada. Pod znakiem zapytania stoi udział jej w zawodach WTA Finals. Mamy końcówkę sezonu. To będzie chyba najdłuższa przerwa w historii Igi Świątek, kiedy nie wychodzi na kort. Prawie 2 miesiące. Czy jest to powód do niepokoju?
Mnie w ogóle ta sytuacja nie dziwi ani nie niepokoi. To jest po prostu pewna zmiana i tutaj już w pierwszym zdaniu, które pan wypowiedział, było, że Iga Świątek rozstała się z trenerem. Przede wszystkim to się oni rozstali wzajemnie i my w ogóle nie wiemy nawet, z której strony jest ta inicjatywa.
Czy to było zwolnienie, czy to była dymisja, czy...
A być może to na przykład trener podjął taką inicjatywę. No, tego nie wiemy, tylko domyślamy się pewnych rzeczy, ale jest tutaj wiele teorii na ten temat, a tak naprawdę wszystko wie przede wszystkim cały team i trener, i zawodniczka. To, że zawodnicy zmieniają trenerów, to, że trenerzy zmieniają zawodników, to jest sprawa zupełnie normalna w sporcie i tak się dzieje. Myślę, że ta decyzja mogła być podyktowana tym, że pewna formuła się wyczerpała. Jest też komunikat od samej zawodniczki, że będzie szukała teraz trenera zagranicznego. Zobaczmy, że team Świątek w tej chwili, team, czyli te osoby, które są najbliżej zawodniczki, opiera się na polskich współpracownikach, więc ta myśl trenerska też do tej pory była polska, ale no trzeba powiedzieć na absolutnie światowym poziomie, ponieważ Iga Świątek jest numer 1, a też z Igrzysk Olimpijskich przywiozła medal. Może szukanie czegoś nowego, czegoś innego i może właśnie chęć spróbowania jakiejś zagranicznej myśli trenerskiej, jeśli chodzi o tenis. Dla mnie to jest bardzo ciekawa sytuacja, ja ją bardzo chętnie będę też obserwować.
Patrzymy na razie na jedno rozstanie, czyli z trenerem. No ale jak pani sama wspomniała, mówimy tutaj o teamie. Czy zaskoczeniem jest to, że tylko jedna osoba rozstaje się z tym teamem, czy z punktu widzenia zawodnika, który, rozumiem, wyznacza sobie jakieś cele, może niektóre te cele nie zostały osiągnięte, pani mówi o medalu na Igrzyskach Olimpijskich, ten medal był brązowy.
Ale był medal.
Wiele osób już wieszało złoty medal na szyi Igi Świątek.
Takie podkreślanie, <laughs> ale takie podkreślanie Że oj, to jest brązowy medal. Dla mnie to jest medal Igrzysk Olimpijskich. Niech ten, któremu się medal brązowy nie podoba, niech wystartuje na igrzyskach przy tej ogromnej presji, przy tak wielkiej imprezie i niech poczuje, co to znaczy tam grać i zdobywać medale.
Myśli pani, że jeżeli założeniem również w głowie Igi Świątek był złoty medal i ten medal nie został zdobyty, to mogło się również odbić na samopoczuciu samej zawodniczki i tutaj już powinien wkroczyć psycholog?
Iga Świątek w wywiadach mówiła szczerze, że w momencie, kiedy wiedziała, że już nie będzie walczyła o złoty medal Igrzysk Olimpijskich, no tak, no było to rozczarowanie, to trzeba było przeżyć, ale potem też opowiadała o tym, jak to przerobiła, przepracowała i jak chętnie wyszła na mecz o brązowy medal i jak wielką wartość ten medal Igrzysk Olimpijskich dla niej ma. Więc jestem o tym przekonana, że ten medal Igrzysk, który jest historycznym medalem tenisa ziemnego dla Polski, zapisze się na kartach historii.
To bez wątpienia. Czy to jest ten moment, w którym również wchodzi psycholog, który próbuje to wszystko również zawodnikowi poukładać? Właśnie jaka jest rola w tym momencie psychologa sportowego, jeżeli zawodnik miał większe oczekiwania, a te oczekiwania nie są spełnione? Mamy ćwierćfinał w US Open i Iga Świątek, która nie wykonuje poleceń trenera. Widać, że nie jest też zadowolona z tego wyniku i po tym ćwierćfinale US Open robi sobie prawie że dwumiesięczną przerwę. Jaka jest rola w tym momencie tutaj psychologa sportowego?
Znaczy psychologa sportowego i całego teamu jest taka, żeby wypracować teraz kolejny cel, znaleźć też motywację, zobaczyć, jak ten cel można osiągnąć, zarówno mentalnie, jak i też no, technicznie, tenisowo, ale też jak przygotować po prostu ciało i umysł do tego, aby wystartować na kolejnym turnieju, na kolejnym meczu, bo turniej, żeby wygrać, trzeba wygrać bardzo wiele meczów. To musimy sobie powiedzieć. I w tenisie ziemnym jest tak, że to jest ten system pucharowy, czyli przegrywasz jeden mecz i odpadasz. Na igrzyskach była inna sytuacja, bo tam nawet przegrywając jeden mecz, można było jeszcze walczyć na przykład właśnie o brązowy medal. Więc to była taka dodatkowa szansa. Tenis jest taki zero-jedynkowy. Albo wygrywasz, albo przegrywasz. No w dzisiejszych czasach, kiedy my myślimy o dobrostanie, o tym, żeby nie wychodzić poza swoją strefę komfortu albo tylko trochę gdzieś tam się rozgościć, to jest trudne zadanie. To jest trudne zadanie dla młodych osób, dla młodej zawodniczki, ale to jest też zadanie, wyzwanie w ogóle dla sportu.
Bo sport mówi sprawdzam.
Mhm.
Rzeczywiście tutaj psycholog sportowy jest w stanie wiele pomóc, pomóc wiele rzeczy przepracować, wypracować i wspólnie poukładać. Ale tą główną pracę to robi zawodnik czy zawodniczka, a psycholog sportowy w tym pomaga, ale nie tylko zawodniczce, ale też całemu teamowi, bo jest trybem tego teamu. W tym teamie mamy kilka osób i każda z tych osób ma swoje miejsce i swoje zadania.
Czy gdzieś jest ta granica, gdzie kończy się praca psychologa, a zaczyna trenera? Czy to jest tak, że te dwie funkcje jakby trochę się przenikają? No bo rozumiem, że również psycholog będzie chronił swojego podopiecznego czy zawodnika przed tym, żeby kolokwialnie mówiąc, no, trener nie zajechał swojego zawodnika, również żeby, bo nie tylko fizycznie, ale również żeby ta głowa była zdrowa. Więc czy psycholog sportowy, zapytam wprost, może wchodzić również w rolę trochę trenera?
To ja może odwrócę pytanie, czy trener może wchodzić w rolę psychologa sportowego?
To ja odpowiem. Ja się nie ulęknę odpowiedzi. W przypadku piłki nożnej bardzo często mamy wrażenie, i piłkarze o tym też mówią, że trenerzy są prawie jak rodzina, jak ojcowie i są nawet więcej niż psychologiem, są wręcz właśnie członkiem rodziny. No więc tak.
Bo są bardzo zżyci, prawda, z trenerami.
Czy tutaj, czy tenis jest na tyle specyficzną dyscypliną, gdzie mamy do czynienia ze sportem indywidualnym, że te role powinny być absolutnie rozdzielone? Tu jest miejsce trenera, tu jest miejsce psychologa?
Znaczy, tu nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Ja się właśnie zastanawiam, jak to jest, jak trener udziela tych rad. Oczywiście trener może motywować, może dawać wskazówki, ale czy będzie pracował nad pewnością siebie, na przykład zawodnika? Oczywiście wyznacza kolejny cel, ale to jak przepracować konkretne emocje z konkretnym zawodnikiem, to tu jest potrzebne wsparcie mentalne. Jestem przekonana o tym, że Iga Świątek, ona też sama o tym mówi, jak duże znaczenie dla niej ma to przygotowanie mentalne. I jestem przekonana o tym, że bycie numerem 1 i wygrywanie kolejnych turniejów wielkoszlemowych to jest też zasługa jej pracy nad sobą w treningu takim sportowym, mentalnym. Iga Świątek mówi o tym zupełnie otwarcie, że mózg też trzeba przygotować do gry. Ja pamiętam taki wywiad z nią, kiedy wygrała pierwszego swojego wielkiego szlema Rolanda Garros i tam tak pięknie powiedziała, że wypracowała to ze swoją psycholog, że kiedy wychodziła na kort, to wiedziała, że ma w sobie moc narzucić swój styl gry.
To jest rzecz absolutnie fantastyczna, bo to nie jest patrzenie na przeciwniczkę, tylko na swoje takie mocne strony i czy ja właśnie mam w sobie taką siłę i poczucie tego, że ja mogę to zrobić.
Mhm.
Czy to wypracowałaby z samym trenerem? Nie wiem, zostawiam to z takim znakiem zapytania. Myślę, że każda osoba w tym teamie, zarówno tym wąskim, jak i szerokim, ma swoje role. Te role czasami się przenikają, ale każdy wie, co tam ma robić i za co jest odpowiedzialny.
A czy psycholog może być przyjacielem zawodnika? W sensie, żeby to była, żeby ta praca jakby, może inaczej, żeby ta współpraca wyszła poza działania takie stricte pracowe. To znaczy, że jeżeli z kimś spędzamy tyle czasu na każdych zawodach i to od bardzo młodego wieku, tak naprawdę Daria Abramowicz, bo o niej mówimy, pojawiła się w teamie, kiedy Iga miała 19 lat, czyli ta praca trwa już ponad 4 lata. Rozumiem, że gdzieś ta nić przyjaźni również może się pojawić. No ale pytanie, czy jest to zgodne, nie wiem, z etyką zawodową na przykład.
Znaczy ja sobie nie wyobrażam, żeby w sporcie i szczególnie tutaj indywidualnym, gdzie tak wiele jest wyjazdów, tak wiele startów, tak wiele zawodów, żeby nie było takiej nici porozumienia, takiej nici bardzo dobrej komunikacji i żebyśmy się tak po prostu po ludzku lubili. No to jest po prostu absolutnie potrzebne, żeby chcieć ze sobą spędzać tyle czasu, żeby chcieć ze sobą współpracować.
Mhm.
To jest tak, że musi coś zagrać. Musi coś zagrać, jeśli ja bym była zawodniczką, to między mną a na przykład fizjoterapeutką, fizjoterapeutą, czy moim trenerem, czy trenerką, tak samo moją tutaj trenerką mentalną, czy trenerem mentalnym, psychologiem, czy psycholożką.
Mhm.
No to jest niezwykle istotne, że tak mówię teraz, jakbym była zawodniczką, żebym ja po prostu te osoby lubiła, bo jeśli ja bym tych osób nie lubiła, to ja nie chciałabym z nimi spędzać czasu, ba, nawet jeśli one byłyby dla mnie autorytetem, to ja nie chciałabym od nich tych informacji zwrotnych, bo my praktycznie cały rok jesteśmy razem, bo my cały rok walczymy, tak naprawdę dla mnie, ale wszyscy razem w tym teamie walczymy o to, żeby ten zawodnik, zawodniczka miała sukces.
Mhm. <laughs> Mhm. Czy psycholog sportowy może udzielać rad zawodnikowi?
No właśnie, czy to są, bardzo dobre pytanie, bo czy to są rady, czy to są porady, czy to są wskazówki, czy to jest raczej przepracowanie jakiegoś tematu. Psychologia sportu to nie jest psychoterapia.
Okej.
To jest psychoedukacja, czyli to jest edukowanie, pokazywanie różnych ścieżek i uczenie zawodnika, sportowca, jak można funkcjonować nawet w najtrudniejszych warunkach, jak on, czyli ten zawodnik, zawodniczka, on, ona, jak mogą czerpać ze swoich zasobów, aby właśnie funkcjonować w najtrudniejszych warunkach, w najtrudniejszych na przykład zawodach w życiu, kiedy jest duże obciążenie mentalne, presja wewnętrzna i zewnętrzna.
Ale czy psycholog może mówić zawodnikowi, jak powinien się zachowywać? W sensie, nie chcę mówić tutaj wręcz o projektowaniu, ale po prostu mówieniu, masz być twarda, masz być silna, masz atakować, nie wiem, albo wręcz odwrotnie, masz prawo płakać, masz prawo się wycofać, masz prawo nie rozmawiać z mediami. I jak to wygląda? Czy to jest tak, że czy to są pytania, no bo pani mówi, bo to jest bardzo istotne, co pani powiedziała, że bycie psychologiem sportowym to nie jest psychoterapia.
No to są... <laughs> Tak.
Więc to są jakby dwie różne dziedziny, więc rozumiem, że to postrzeganie również psycholog w teamie Igi Świątek powinno różnić się od, nie wiem, gdyby Iga zdecydowała się czy pójść na psychoterapię, rozumiem, tak?
Tak. Znaczy ja sobie nie wyobrażam, że psychoterapeuta
Mówi, co ma robić pacjent.
znaczy no jest ze mną cały rok i po prostu o mnie decyduje.
Mhm.
W ogóle myślę, że psychoterapeuta nie podjąłby się <laughs> takiego wyzwania. Od tego zacznijmy. Psychologia sportu też jest po to, żeby zawodnik był jak najbardziej samodzielny. Żeby zawodnik wiedział, jak ma funkcjonować, nawet bez psychologa. Ale rzeczywiście taka pomoc tej osoby wspierającej, która nam o czymś przypomni, która będzie naszym no co, takim oparciem też, jest
Określa się Daria Abramowicz jako anioła stróża wręcz.
być może, nie słyszałam tego określenia, no jest dla niektórych zawodników jest bardzo wskazana, znaczy jestem przekonana o tym, że takie funkcjonowanie tego teamu jest dla tej zawodniczki i dla niej jak najlepszym rozwiązaniem.
Czy rozumie pani atmosferę, która wytworzyła się wokół pani Darii Abramowicz? To już zapytam wprost, ponieważ można odnieść wrażenie, że internet podzielił się na dwie strony. Jedna, która mówi, że może inaczej. Duża fala krytyki spadła na Darię Abramowicz, mimo że z teamem, czy doszło do rozstania z Tomaszem Wiktorowskim, czyli z trenerem. Czy pani rozumie, dlaczego taka fala krytyki mogła spaść właśnie na panią psycholog?
Czy to jest opinia jakaś osób z zewnątrz?
Mhm.
My nie wiemy, jak ten team tak naprawdę funkcjonuje w środku. My nie znamy tamtych trybików. Ja jestem zdziwiona. Muszę powiedzieć, że ja jestem zdziwiona tą falą krytyki. Ja uważam, że nawet młodzi zawodnicy bardzo wiele zawdzięczają Idze Świątek i temu, że ona powiedziała zupełnie na wprost, że pracuje w sportowym treningu mentalnym i współpracuje z psycholog sportową, ponieważ oni czerpią z tego przykład i wiedzą, że nad wieloma umiejętnościami mentalnymi można pracować. I ja chciałabym, żebyśmy rośli na tej informacji, my jako tutaj Polska, jako pokolenie młodych też zawodników, bo to pokazuje, że jesteśmy w XXI wieku, ponieważ XXI wiek i jeśli chodzi o sport, nie funkcjonuje w tej chwili bez tego procenta, czyli przygotowania mentalnego. Jest takie pytanie, ile procent to głowa? I ja tutaj już słyszałam różne odpowiedzi, tam od 100 do prawie, <laughs> że nic, albo 50 na 50. Ja odpowiem tak, nieważne jaki to procent, ważne, że ten procent ma w dzisiejszych czasach znaczenie. I jeśli jest profesjonalny zawodnik, który tak bezpośrednio też mówi o tej współpracy psychologicznej, to naprawdę ciągnie pozytywnie za sobą kolejne osoby, które z takiej współpracy mogą korzystać, biorą się za siebie, biorą się za budowanie pewności siebie, radzenie sobie ze stresem, koncentracją albo na przykład radzenie sobie z negatywnymi myślami i zamiast być takimi wygrywającymi tylko treningi, zaczynają być tymi, którzy wygrywają zawody.
Katarzyna Selwant, psycholog sportowy, moim Państwa gościem. Pani Katarzyno, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję.
To było Studio PAP. Dziękuję również Państwu i do zobaczenia.